Oto ona. Nadal wierzy, że da się odpalić tę spalinową bestię za pierwszym razem.
Daj mi chwilę, dobra?
No dobra, walcz tam sobie. Chciałem tylko pokazać lepsze rozwiązanie.
Niby jakie?
Sprawdź sama. Poznaj kosiarkę akumulatorową Cramer.
No, fajna.
Fajna będzie, jak zobaczysz, co potrafi. Spróbuj odpalić. Najpierw przycisk, potem wajcha, to znaczy dźwignia. Taki system zapobiega przypadkowemu uruchomieniu kosiarki. Waży tylko 20 kilo, czyli idealnie dla ciebie. Spróbuj manewrować tam przy tujach. Widzisz, jak lekko? A wiesz, że ta kosiarka ma silnik bezszczotkowy?
Nie?
To znaczy, że zapewnia wysoką wydajność i długą żywotność, a przy tym zużywa mniej energii i pracuje cicho. Co więcej, akumulator 48V możesz połączyć przez Bluetooth i na aplikacji możesz sprawdzić takie info jak poziom naładowania baterii, ilość cykli ładowań, lokalizację czy zablokować przed niepowołanym użyciem.
No, coraz bardziej mi się podoba.
A to jeszcze nie wszystkie jej zalety. Ma sześciostopniową regulację wysokości, funkcję mulczowania trawy.
Dobra, już, przekonałeś mnie.